No i co?
Nastała jasność.
Jasność to jedno, ale w końcu coś widać.
No mówię, <laughs> że jasność. Świetlista. Kawałek prądu.
Na przedłużaczu.
Nie schowamy.
Chociaż jedno. To mamy ustawione na włączniku dotykowym. To mamy podpięte na stałe, bo podpiąłem się z przedłużacza tutaj. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, zamówiłem tutaj panel dotykowy podwójny. To jest sterowanie do salonu, to jest do pralni.
Weź to pokaż. Aha, czyli to trzeba będzie trzymać cały czas.
Mhm.
Aha. No ale to chyba tak działa, no.
Znaczy ogólnie no to powinnaś trzymać, bo to jest jak dzwonek.
Żaluzjowe, no wiem.
No bo tutaj mamy... O, ten, otwórz.
A może być żaluzję, o, podpiął. Byśmy sprawdzili, czy działają.
Ja już wiem jak.
Aha.
No to już jest trochę wyższa szkoła.
Tak? Mm.
No co, no tutaj będziesz miała prawdopodobnie coś tu i coś tu i coś tu.
A to jest do czego? A, to plus rolety.
No do rolet.
Aha.
To jest do rolet, więc tamto co masz na nogach to jest takie manualne. A ten po lewej stronie jest dotykowy.
No.
I zobacz różnicę wielkości.
No jest.
Więc specjalnie zamówiłem tak, bo mamy akurat w pralni rolety i gniazdko, a pod rolety jest znacznie większy.
Mhm. Mhm.
Więc trzeba byłoby to po prostu patrzeć. Tak samo jak tutaj mieliśmy dotykowy. Gdzieś tu leży, tu chyba leży. O. I on jest też znacznie większy i dwa takie pojedyncze nie wchodzą. Musi być, no jest troszkę większy. Gdzieś podtąd i podtąd, no.
No ale to...
Centymetr jest większy. Dlatego musieliśmy zamówić taki włącznik. No i teraz będziemy go montować. Więc na razie podpiąłem na krótko, zobaczę czy działa.
Więc działa, działa. Biurko do nas w końcu dotarło. Musieliśmy trochę zmodyfikować po swojemu, bo ta firma, która biurko nam wykonywała, zapomniała jeszcze odjąć wielkości listew. Zapomniała całkiem, że tu listwy będą i zrobiła 7 mm mniejsze biurko niż były ściany. No i niestety nie pasowało, dlatego musieliśmy to po swojemu skrócić. Tutaj mamy takie oświetlenie punktowe, 8 punktów. Będziemy ustalać sobie, w którym miejscu ma dokładnie świecić, bo to się odpina, przesuwa, przekręca. Jeżeli będzie za dużo oświetlenia, no to można zabrać, jeżeli będzie za mało, no to będzie można dołożyć. Krzesła kupiliśmy wczoraj. Wygodne?
O.
To jest na głowę, Jasiek.
Na czoło.
No, na czoło bierzesz sobie. Albo na brzuch. Więc krzesła przywieźliśmy wczoraj. Dzisiaj je zmontowaliśmy. Dwa takie same. Akurat kupiliśmy w promocji.
Żebyśmy się nie bili, kto ma ładniejsze.
Tak. Więc jak ktoś sobie pobrudzi, no to siedzi na brudnym. Ten, co ma czyste, to siedzi na swoim czystym. Tutaj gniazdka pomontowane, szklane. Tu jest gniazdko. Roleta jest dana do samego końca, no bo jak przyjdzie ościeżnica, w sensie, tak, ościeżnica zaregulowana, no to będziemy wiedzieć, podkąd odciąć i przykleimy.
Mhm.
Na razie jest tylko wsadzone. Tutaj są zamontowane. Tutaj też są zamontowane. Parapet dostaliśmy jakiś dziwny.
A, to trzeba siedzieć na nich, żeby się... Nie wiem.
Możliwe, musimy podkładkę kupić, żeby nie drapać tych paneli. Parapet dostaliśmy jakiś dziwny, bo zamówiliśmy gruby, około 4 cm parapet, po czym dostaliśmy taką samą płytę jak meblowa, więc prawdopodobnie będziemy musieli to zmodyfikować, ale na razie wstawiliśmy, więc trzeba będzie dać do firmy, tutaj trzeba będzie coś podkleić, zrobić laminat od nowa, no coś będzie trzeba zrobić. Coś będzie trzeba zrobić. Szafa jest. Jeszcze jedna szafa by się zmieściła, ale nie będziemy sobie chyba tu zagracać. Postawimy sobie tu jakiegoś kwiatka.
A jeszcze pamiętaj, że musisz wstawić drukarkę.
Drukarkę chciałem pod nogi.
Tą dużą?
Drukarkę chciałem pod nogi, bo jakbyśmy chcieli tu, o czym nie mówiłaś wcześniej, to powinniśmy przepuścić sobie kabel do drukarki, bo listwy są przyklejone na klej.
Mhm. Mhm. No, tak.
No, więc troszkę późno powiedziałaś.
Powinna się zmieścić. Już będę nogi trzymać na niej.
No, albo gdzieś wyląduje w innym miejscu. No ale nie, wydaje mi się, że ta drukarka tutaj powinna się zmieścić.
To jest kwestia, wiesz.
No zobaczymy, mamy dużą drukarkę, bo drukujemy dużo na A3. Jak chodzi o biuro, to tak wygląda. Oczywiście, no wiecie, no tutaj jak pomontujemy te wszystkie rzeczy, żeby to fajnie wyglądało, to będzie fajnie wyglądało. Internet jest, to widzieliście, telefon jest sobie, stoi, czeka. Oświetlenie jest, czyli można powiedzieć, że tu jest 99% wykonane.
Mhm.
Teraz idziemy do pokoju obok.
Jeszcze tu coś brakuje.
Co?
Na ścianę. No coś.
Coś
Coś by mogło.
na pewno będzie.
No.
Nie nagrywaliśmy odcinka z układania paneli tutaj, bo stwierdziliśmy, że nie ma sensu tych odcinków tyle z tego samego.
Gdzieś tam.
Więc tutaj też są panele. Ściany są pomalowane. Jeszcze trzeba tylko w narożach pomalować. Posprawdzać dokładnie, czy wszystko jest tak, jak powinno być. No i wybieramy kolor, bo prawdopodobnie to pomieszczenie będzie dla naszej Julki, bo jest starsza i jest tutaj około 10 metrów, tak jak mówiliśmy Wam wcześniej.
No. Tak.
Natomiast te dwa pokoje przejmie Adaś. Więc na razie będzie miał jeden, a w przyszłości jak będzie mu brakowało miejsca, w to raczej wątpię, no bo biuro jest połowę mniejsze niż te pokoje, a wszystko da się tutaj idealnie spasować, kwestia tylko chęci, możliwości i naszej inwencji twórczej, więc wydaje mi się, że tutaj też nie powinno być problemu, ale jeżeli będzie chciał, to będzie miał dwa pokoje z przejściem tu między jednym a drugim, a tu będzie zamknięte, żeby mógł sobie tutaj w jednej części spać, a w drugiej części będzie mógł sobie, nie wiem, grać na kompie, będzie mógł sobie robić różne rzeczy. Korzystając z okazji, że nagrywamy dla Was odcinek taki szybki, który w sumie miał nie być odcinkiem, ale stwierdziliśmy, że Wam pokażemy po kolei, jak to wygląda, bo już prawie jedno pomieszczenie mamy gotowe, to chcemy Was poinformować, że jeżeli chcecie znać koszty, jakie ponieśliśmy podczas budowy domu w poszczególnym etapie, to możecie napisać w komentarzach, co Was dokładnie interesuje, ponieważ nie chcemy nagrywać długiego odcinka, w którym będziemy zdradzać wszystkie koszty, ile kosztowały ławy, ile kosztował stan zero, ile kosztował materiał w dniu budowy, ile teraz wyniosło to czy tamto, ile wydaliśmy na zrobienie sufitu, ile tam panele kosztowały, czy płytki i tak dalej. Postanowiliśmy, że nagramy dla Was taki odcinek typowo z odpowiedzią na Wasze pytania, czyli nie wiem, ile kosztowały te płytki, ile kosztowały gładzie w domu, ile Tam majster wziął od płytek za łazienki. Jeżeli Was coś takiego interesuje, to możecie napisać. To nagramy oddzielny odcinek i będziemy odpowiadać na Wasze pytania.
No.
Bo tak jak wspomniałem, nagrywać dwugodzinny odcinek, w którym będziemy przedstawiać wszystkie koszty, że to tyle, to tyle, to tyle, to tyle, to raczej nie ma sensu. Poza tym nagrywaliśmy tyle razy podsumowania, więc raczej powinniście już mieć jakąś tam cenę nakreśloną. Jak chodzi o pracę tutaj, to jak sami widzicie, kończą się pomału. Po niedzieli dokończy swoją pracę płytkarz, który ułoży płytki na korytarzu, wiatrołapie, w kuchni. Tutaj od razu chłopaki zaciągną łączenia tych karton gipsów. Tu nie dawałem do końca, bo tu tak będzie szafa. Potem będzie szafa. Więc tu zrobiłem przejście, bo jesteśmy umówieni z panem od alarmu, który te przewody będzie zabierał z tego środka i szedł do góry. To wszystko będzie przenoszone do góry. Więc postanowiłem zostawić tutaj lukę. Natomiast ta część bez garażu jest, można powiedzieć, już w pełni przygotowana pod meblowanie, bo jak pójdą płytki, pójdzie fuga, no to tylko kwestia jest koloru, czy malujemy już na gotowo, typowym białym. Co?
A nic, patrz.
Typowo białym kolorem, czy coś tam jeszcze zmieniamy, bo na razie jest farba gruntująca. Jeżeli tylko przemalować na biało, już gotową farbą, no to zostaną tylko meble. Więc jesteśmy bliżej jak dalej końca przygody z budową tego domu. Oczywiście projekt ze strony waghouse.pl, tam możecie sobie zamówić, to do Was przyjdzie. W odmianie WAGHouse, czyli to, co tutaj widzicie, czyli z trzema pokojami, bądź odmiana WAGHouse 2 bez garażu i z dwoma pokojami. Jeżeli będą tutaj dwa pokoje, to będą mieć w granicach między 12 a chyba 15 metrów. No to wydaje mi się, że spore. No tu jest 10. Tu jest jakieś 8. Więc z tych trzech pokoi zostanie to przecięte gdzieś tu i zostanie jeden pokój i drugi. No spore, wydaje mi się, że bardzo duże. Zwłaszcza, że będą dwa okna, te duże. O te. Będzie to przesunięte w tą stronę, duże, i jeszcze jedno takie będzie tam, że nie będą trzy okna, tylko dwa. No ale to tak naprawdę są zmiany nieistotne. Co do części tej, to będziemy tutaj pracować, jak wrócimy z urlopu. W pierwszej kolejności skupimy się właśnie na tej części. Zamówimy wszystkie rzeczy potrzebne. Rozmawiałem już z elektrykiem, rozmawiałem już ze wszystkimi, co będą musieli tutaj przyjść i podziałać. Więc jak tylko wrócimy, To można powiedzieć, że ta część będzie gotowa. Zasłaniamy się tutaj. No i wchodzimy w garaż. A tutaj w wolnej chwili będziemy lecieć. Czyli jak jest lampa, no to montujemy lampę, montujemy gniazdka, montujemy włączniki, bo w sumie są zamówione. No i za koleją, za koleją każde pomieszczenie, żebyśmy osiągnęli stan taki jak tutaj widać, żeby to było gotowe pod mieszkanie. Więc wydaje mi się, że to pomieszczenie fajnie wygląda. Jest tutaj tylko 5 metrów kwadratowych, a i tak wydaje mi się, że fajnie wygląda, bo będzie jedno stanowisko pracy, drugie stanowisko pracy, będziemy sobie mogli we dwoje pracować. Żona będzie po prawej stronie, ja po lewej stronie. Mamy szafę na dokumenty, oświetlenie, które można sobie ustawiać w zależności od tego, gdzie ktoś chce mocniej. No i taka lampka na tryb nocny, żeby można sobie odpalić i posiedzieć wieczorem, poskręcać filmy dla Was. Dobra, my się z Wami żegnamy. Napiszcie w komentarzach, co Was dokładnie interesuje, żeby Wam powiedzieć, ile nas to kosztuje. Nas. To nie jest robota, materiał, tylko nas kosztuje. Może być to sam materiał, bo my wykonaliśmy sami tą pracę. Może być to materiał z robocizną, no bo my zleciliśmy komuś to, tak jak tutaj widzicie płytki, czy sufit napinany. Więc to mogą być takie ceny, natomiast to nie jest to, co Wam teraz przedstawiamy, jakaś oferta, tylko cały czas mówimy nasze koszty. Tak jak na stronie waghouse.pl jest kosztorys materiału z dnia budowy naszego domu, który tam wyszedł stan surowy bodajże otwarty w granicach 100 coś tysięcy, nie wiem, 110 czy 105 czy 108. To nie jest tak, że to jest cena robota, materiał, że ktoś przyjeżdża i wam wykonuje, tylko ile my zapłaciliśmy za sam materiał, żeby ten dom powstał równo rok temu, bo dom ma w tym momencie 13 miesięcy. Więc 13 miesięcy udało nam się osiągnąć to, co tutaj widzicie. Wydaje mi się, że tak i szybko, i wolno. Można byłoby to szybciej zrobić.
Ale to też nie można za szybko.
Ale to też właśnie jest tak, że dużo zmian w międzyczasie wychodzi, w międzyczasie jeszcze coś trzeba zostawić, trzeba się zastanowić, trzeba 20 razy podejmować inne, różne decyzje. Tak jak tutaj, że miał być garaż, garażu nie ma, już jest jakaś zmiana, bo jeżeli by ten garaż był w miejscu, w którym jest obecnie, to tak naprawdę podwieszamy sufit, malujemy ściany, bo nawet chyba by nie było sensu ich tam gładzią zaciągać, bo to będzie garaż. Jakieś tam płytki i nie ma tematu, jest gotowe. Natomiast ze względu na taką zmianę, no to będziemy musieli przestawić praktycznie, praktycznie wszystko. No i tutaj jak chłopaki położą te płytki, to za koleją wynosimy wszystkie rzeczy niepotrzebne do garażu. Ta część będzie czysta, będzie czekała już na meble. Więc wydaje mi się, że Wydaje mi się, że dom nabiera wyglądu. Na pewno jest różnica wielkościowo w stosunku do stanu surowego, a stanu, który obecnie widzicie. Wiem, że kamera nie oddaje tej wielkości, bo ja mógłbym tu wam tłumaczyć, że to jest wielkie, to jest takie i tak dalej. Natomiast nikt mi nie uwierzy, bo wiadomo, kamera swoje, telefon swoje, oczy swoje, więc to każdy inaczej to widzi. Przede wszystkim każdy buduje taki dom, jaki chce, na jaki go stać i na jaki ma ochotę. My jakbyśmy chcieli wybudować większy, byłby większy, jakbyśmy chcieli mniejszy, to byłby mniejszy. Natomiast myśmy sobie akurat wybudowali taki, jaki nam odpowiada i taki, z jakiego będziemy korzystać. Chyba wszystko przekazałem.
No chyba tak.
Więc pamiętajcie, łapka w górę i subskrypcja. Jak będzie dużo komentarzy pod filmem, no to będziemy mieli więcej do nagrania. Jeżeli będzie bardzo dużo komentarzy pod filmem, no to może zrobimy jakiś konkurs, a do wygrania będzie projekt tego domu, który obecnie jest możliwy do zamówienia przez naszą stronę waghouse albo przez Allegro. Tak, żebyście mogli sobie taki dom wybudować, żebyście mogli przeżyć tą przygodę, co my przeżyliśmy. Oczywiście odmiana, czy waghouse 1, czy waghouse 2, to jest bez znaczenia. Jeżeli zorganizujemy taki konkurs, bo będzie naprawdę dużo tam komentarzy, tam powiedzmy powyżej 100, no to wtedy zwycięzca będzie mógł wybrać, który ten projekt woli, czy taki, czy taki. Więc wydaje mi się, że jest to fajny prezent, no bo projekt chodzi w biurach projektowych, taki jak nasz, w granicach 8000 zł. Na naszej stronie można ten sam projekt kupić za 1999. Więc wydaje mi się, że bardzo fajny prezent za około 2000 zł, który jest bezterminowy, można go wykorzystać, można go odsprzedać, można z nim robić co się chce. Dobra, my się z Wami żegnamy, bo jest niedziela standardowo, zamiast odpoczywać to coś tam jak zwykle robimy. No ale tak to jest niestety, że w tygodniu nas nie ma, a jesteśmy praktycznie weekendami i zawsze co weekend przychodzimy i coś robimy. Więc dzięki, na razie, cześć.